Siemanko, z tej strony Ksoler, dzisiaj pogramy w Fortnite'a, lecz dziś będzie to już drugi poradnik z tej serii na moim kanale. Gdyby ktoś nie widział, to dzisiaj są nowe wyzwania czwartego tygodnia i jednym zadaniem jest właśnie zebrać latające kręgi z przyjemnego parku. Jeden krąg jest tutaj. Dokładnie o tu, nie tu, tylko tu. Kolejny jest o właśnie tu, czyli na drugim wiatraku. Tak jak widzicie, można łatwo się tutaj dostać tyrolką. No i tutaj jest. Trzeci jest tutaj, właśnie w tym miejscu. I tutaj jeszcze jest. I ostatni. Tutaj akurat jest troszeczkę dalej, ale to tylko troszeczkę. Więc musimy na tą tyrolkę wejść. I się znajduje o właśnie tutaj. Możecie też zacząć od tego, potem tam, tam i tutaj. Więc tak podsumowując, pierwsze jest o tutaj, potem jest tutaj, potem tu i ostatni jest gdzieś tutaj w tej okolicy. No. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał, a najbardziej, że wam pomógł. Pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę i pewnie większość z was jest tutaj nowa, ponieważ to jest poradnik, więc chciałbym was poprosić też o subskrypcję z dzwoneczkiem, ale więc to by było na tyle. Pa, pa!